Dzień dobry Pani Anito, niezwykle miło Panią widzieć. To jest nasze pierwsze spotkanie, więc bardzo się z tego cieszę, że mam okazję Panią poznać.
Dzień dobry.
Ja chodzę na wiele eventów, na których Pani nie ma. Dlaczego? Ja znam odpowiedź na to pytanie, ale chyba fani wolą usłyszeć to od Pani.
<laughs> Bo jestem leniwa. Przecież pójść na event to trzeba się w coś ubrać, umalować, uczesać. Mi się nie chce. Ja wolę posiedzieć w domu pod kocykiem i obejrzeć jakiś film. A tak na poważnie to chyba po prostu nie czuję takiej potrzeby, że muszę bywać, żeby być. Po prostu jestem. Czuję, że żyję, że jestem człowiekiem z krwi i kości i nie muszę zobaczyć siebie gdzieś tam w telewizji albo w gazecie na ostatnich stronach w rubryce towarzyskiej, żeby się przekonać, że istnieję.
Każda decyzja ma swoje plusy i minusy. Jakie widzi Pani plusy niebywania poza tymi, które Pani wymieniła?
No właśnie na pewno jest parę minusów, bo jednak żyjemy w świecie do minusów, tak.
Czyli od razu do minusów idziemy. Okej.
Żyjemy w świecie dynamicznym, który niesie ze sobą tyle propozycji każdego dnia i zalewa nas tyloma ofertami, że kiedy się tworzy muzykę i no, do tego jest potrzebny odbiorca jednak i chciałby się do niego dotrzeć, no to to niebywanie powoduje, że się jednak gdzieś tam przegrywa w tych rankingach docieralności. To jest minus. A plus to, tak jak wspomniałam, nie wydajesz na ciuchy i na make-up i na włosy.
Ale plusem też tego wszystkiego, znaczy plusem i minusem jest taka dodatkowa prywatność.
<laughs> Tak, na pewno, ale to jest tak jak właśnie przed tym, jak zaczęliśmy ten wywiad, jak mówiłeś, że tak naprawdę to my dajemy tyle, wy dajecie ludziom tyle, ile my wam damy, na ile pozwolimy uchylić ten rąbek tajemnicy, więc ludzie, którzy się denerwują, że ktoś tam o nich coś powiedział w mediach, że źle się źle wypowiadają, no to chyba jakiś przyczynek ku temu jednak jest, tak, że coś gdzieś tam musiałeś czy musiałaś podszepnąć, powiedzieć, dać przyzwolenie na to, że ktoś wszedł w tę strefę intymności i zaczął w niej grzebać.
To jest prawda. To jest prawda. Dziś dała Pani nam świetny powód na spotkanie. Tu mamy już od razu płytę, ale najpierw porozmawiajmy o singlu. Jaką wiadomość chce Pani wysłać singlem jak na filmach? Co Pani chce powiedzieć fanom, odbiorcom?
Dobrze, to ja już szybciutko opowiadam. Piosenka jak na filmach jest swego rodzaju wspomnieniem relacji, bardzo płonnej relacji między dwojgiem ludzi, która nie przetrwała próby czasu, na którą nie było miejsca w życiu, która nie miała sensu, krótko mówiąc, ale się wydarzyła. Jest takim spojrzeniem już z perspektywy czasu na taką historię. I wydaje mi się, że wiele osób takie historie ma.
I zawsze staram się pisać piosenki komunikatywne i teksty, w których ludzie mogliby też odnaleźć kawałek siebie, więc to jest piosenka do tych osób, które być może mają gdzieś w sobie, noszą jakąś miłosną historię, którą nie do końca chcą się dzielić ze światem. Być może był to tylko romans, być może była to jakaś sytuacja, tak jak mówię, która nie miała szans bytu, a jednak się odbyła. Przetestowałam na znajomych, wszyscy mówią, że tak mieli, więc nie jestem odosobniona.
Mnie bardzo zastanawia, kto jest pani recenzentem.
Pierwszym
Tak, przed fanami, zanim to wyjdzie.
na pewno mój mąż testuje też sprawy na córce, aczkolwiek no ona jest z racji tego, że jest 30 lat młodsza ode mnie, to troszeczkę inaczej patrzy na to wszystko.
To jestem ciekawy opinii męża o Jak na filmach, co powiedział.
Mój mąż jest po prostu, bardzo mu się podoba ta piosenka, zresztą Amsterdam też mu się podobał, jest wielkim fanem moich nowych relacji muzycznych, które nawiązałam z fajnymi producentami i uważa, że to wyszło na dobre. Podoba mu się klip. W ogóle mój mąż jest taki, że ja mu się podobam nawet bez make-upu i jak przytyję 5 kilo i mówi, że jestem szczupła i piękna i młoda, no więc nie wiem, czy powinnam go pytać o zdanie.
Czyli wszystko weźmie. To chodźmy do córki, czyli tego młodszego odbiorcy.
<laughs> Tak.
Czy córka jest bardziej krytyczna?
Ona z kolei krytyczna jest. Tak.
O, no to tutaj co ona powiedziała, bo jednak ona
Ona tak. Mamo, co ty wrzuciłaś na tego Instagrama? Tak.
<laughs> jednak chyba innej muzyki trochę słucha.
Tak, słucha innej, ale też mi potrafi coś doradzić czasami i powiedzieć, że przecież twoi fani w ogóle tego nie zrozumieją, to jest w ogóle błądzisz, to nie tędy droga.
Jak zareagowała Jak na filmach?
No, parę razy jej opinia się sprawdziła, więc ta piosenka jej się bardzo podoba, więc może to dobra wróżba, zobaczymy.
Nie no, no to miejmy nadzieję, że jutro też się wszystkim spodoba.
<laughs>
20 października wielki dzień dla pani, bo wydanie płyty. Czy już są jakieś lekkie emocje związane z tym wydarzeniem?
Tak, a one będą na pewno rosły, bo to nie jest tak, że mamy wszystko już gotowe i zapięte na ostatni guzik. Jest jeszcze przed nami dużo pracy i to jest wyzwanie, żeby to wszystko upchnąć w czasie, zrealizować te pomysły, plany, które mamy na premierę. Powiem jeszcze, że przed premierą jeszcze kolejny teledysk i kolejna odsłona z tego albumu muzyczna się ukaże, więc mamy co robić.
Czyli bardzo pracowicie. Mnie zastanawia taki backstage artystów. Jak to jest z tytułami?
Mhm.
No bo płytę trzeba nazwać i skąd to się bierze?
Mhm.
Tak ogólnie, bo zaraz porozmawiamy o tym, skąd to się wzięło, ale to jest tak, że nie wiem, pani idzie i myśli sobie, no to może to, czy to jest, ludzie siadają, dyskutują, jak to wygląda?
Tak. Nie, to jest zawsze pomysł, który wychodzi ode mnie, bo to są moje dzieci, te płyty, więc ja im muszę nadać imiona. Ale to jest ciekawe, jeszcze mi nikt nie zadał takiego pytania i jak teraz o tym myślę, to się dzieje bardzo różnie, bo na przykład, dla przykładu, Jeden tytuł płyty, płyta Vena Amoris, którą bardzo lubię. Tytuł zapożyczyłam, czytając kryminał Jo Nesbø. I tam się to sformułowanie po łacinie pojawiło. I ja mówię, Boże, przecież to jest właśnie to sformułowanie. Vena amoris, czyli żyła miłości, bo to jest w tłumaczeniu, to oznacza po łacinie to sformułowanie. I wtedy właśnie mówiłam dużo o miłości na tej płycie i o tym dualizmie, który ona wnosi do twojego życia, że jak jesteś kochany i kochasz, to jest fajne, ale do pewnego momentu, a jak jest miłość, już ta żyła za bardzo cię przydusza, to byś się chciał z tego wyzwolić i pięknie mi się to wszystko skomponowało i dałam taki tytuł płycie. Ze śnieniem było tak, że tytuł w zasadzie był wcześniej niż piosenki. Ja wiedziałam, że chcę nazwać tu Śnienie, ponieważ żyłam w takim stanie zawieszenia. On przyszedł do mnie w pandemii i już mi się przestałam zwracać uwagę na to, jaki jest dzień tygodnia. Właściwie dzień z nocą się zaczął mieszać, bo już człowiek nie miał żadnego powodu, żeby wyjść, więc się siedziało, oglądało filmy do 4:00, 5:00 nad ranem. Potem się zaczynało dzień w momencie, kiedy tak naprawdę już trzeba było obiad zjeść. I mówię, Boże, to jest jakieś śnienie, to w ogóle nie jest rzeczywistość. I miałam ten klucz, słowo klucz i potem do niego jak gdyby tworzyłam, doklejałam całe pozostałe puzzle w swojej głowie, także jeśli chodzi o pisanie tekstów, postanowiłam, że w każdym z nich będzie zawarte słowo sen, ale użyte w bardzo różnym kontekście i oznaczające zupełnie co innego.
Śnienie 20 października na sklepowych półkach. Jakie ma Pani oczekiwania wobec tego krążka? No bo tworzymy coś, żeby pokazać ludziom. Jakie ma Pani oczekiwania?
Oczywiście, no ja mam bardzo wysokie oczekiwania.
Mhm.
Ja bym chciała, żeby ta płyta po pierwsze dotarła do jak największej ilości osób, żeby mieli szansę podjąć sami decyzję, czy im się to podoba, czy nie, czy chcą w to wejść, czy nie, czy chcą to kupić, czy nie. Bo w dzisiejszych czasach wydaje mi się, że to jest największe wyzwanie, żeby dotrzeć do człowieka z informacją, że się coś zrobiło, bo o samą płytę się nie boję, wiem, że będzie piękna dla mnie oczywiście i mam poczucie, że dla osób, które mnie znają i jest im bliska moja twórczość od blisko 30 lat, też odnajdą w niej coś dla siebie, a reszta zobaczymy, co los pokaże.
A jak się Pani czuje z tym, że wygrywa najgłośniejsze, nie najlepsze? No bo jest taka tendencja w dzisiejszych czasach.
Jak się z tym czuję? Ja nie.
No, mnie to ciekawi, jako artystka bardziej z półki wybitne,
Ja to po prostu przyjmuję. Ja to przyjmuję
przegrywająca z tym, co jest niżej.
i ja nie mam na to wpływu. To, co ja na ten temat myślę, nie ma najmniejszego znaczenia. Ja sobie zdaję sprawę, że świat idzie w taką, a nie inną stronę. Możemy sobie dywagować, mówić ojej, ale kiedyś to było fajnie. Ja nie uważam, nie należę do tej grupy osób, że kiedyś było fajnie. Jest fajnie cały czas, jest inaczej. I ja też jestem w innym miejscu. Ja nie mogę konkurować z osobami, które mają lat 18 czy 20. Ja już mogę tylko sama ze sobą konkurować i w swojej konkurencji wygrywać albo przegrywać jednoosobowej.
O, ładne.
Więc to, co się dzieje gdzieś tam, tak jak mówię, ja tego nie mam na to wpływu, to się będzie działo, czy ja tu jestem, czy mnie nie ma.
Tak po prostu jest.
Tak jest.
Co my mamy więcej tu mówić?
No tak.
Na płycie Śnienie 12 utworów, nowych, świeżych, które na pewno bardzo pani chce śpiewać, a ludzie jednak by chcieli, no jednak te, zanim zrozumiesz, te początkowe pani utwory.
Hity. Mhm.
Co pani czuje, jak jednak trzeba zaśpiewać tamto? Jaki ma pani stosunek do śpiewania tamtych utworów, których może pani już nie do końca czuć, bo to te są nowymi dziećmi?
Mam <clears throat> taki sposób na to, że za każdym razem, kiedy wychodzę z nową płytą i przychodzi moment, kiedy jest trasa koncertowa, to ja kilka utworów dawnych zawsze przenoszę w czasie jakby w dzisiejszy moment tu i teraz, ale robię je zupełnie inaczej.
O!
Nie wyobrażam sobie w tych samych aranżacjach przez lata śpiewać tych samych piosenek. Po prostu bym oszalała. Więc muszę przerobić je w taki sposób, żeby pasowały do nowego konceptu, ale oczywiście do nich wracam. Miałam taki moment, kiedy do nich w ogóle nie wracałam. Ponad 10 lat, kiedy byłam w duecie z Johnem Porterem, nie śpiewałam w ogóle swoich rzeczy i nie grałam koncertów solowych. Potem zaczęłam jak gdyby, pogodziłam się jak gdyby ze swoją przeszłością, przytuliłam ją do siebie mocno i dzisiaj już nie mam z tym problemu, żeby dawać też ludziom to, czego chcą, bo sobie zdałam sprawę, że to jest kawałek historii także ich, nie tylko mojej, więc nie mogę im tego odmawiać.
Głos się zmienia, człowiek się zmienia. Czy pani głos w dalszym ciągu pasowałby do tamtych aranżacji? Mówię pod względem technicznym wyciągania dźwięków, bo rozmawiałem kiedyś z taką artystką, że ona już nie jest w stanie zaśpiewać tak jak kiedyś.
No, myślę, że wyciągania dźwięków wydaje mi się... Ja też na pewno nie. Śpiewam inaczej, ale powiem tak, mi się bardziej podoba, jak ja dzisiaj śpiewam, niż jak śpiewałam kiedyś i bardziej świadomie tego głosu używam. Natomiast to, co było kiedyś, jak wiadomo, zapadło w pamięć ludziom, bo oni wtedy byli 30 lat młodsi i teraz wracają często do tych piosenek nie dlatego, że one są takie wyjątkowe i wspaniałe, tylko dlatego, że te piosenki są soundtrackiem ich życia, ich młodości. Oni kojarzą konkretne wspomnienia z tymi piosenkami, więc to są ich skarby, ich drogie, drogie perełki, których nie chcą utracić, więc ja też do nich wracam z tego względu.
To już tak kończąc naszą rozmowę, ma pani wielki dorobek artystyczny. Takich ludzi zaprasza się do jurorowania, żeby zasiedli za stołem.
Mhm.
Co pani o tym sądzi, żeby zacząć oceniać wkrótce młode talenty?
Jejku, ja miałam takich propozycji kilka w swoim życiu i ja je po prostu odmawiałam uczestniczenia w tych talent showach.
No i co się stało, że pani nie ma?
Początkowo wydawało mi się, że to jest trochę nie fair, dlatego że to jest taka droga na skróty, że my musieliśmy się napracować, żeby zaistnieć w świadomości ludzi, a że teraz jak gdyby sława stała się celem samym w sobie, a nie wynikiem twoich działań. I jakoś tak w sercu nie mogłam się z tym do końca zgodzić, ale to ja.
Nie chciała pani brać w tym udziału.
Natomiast tak, nie mam z tym problemu, że inni to robią i każdy ma swój wybór. Dzisiaj, gdyby mnie ktoś o to zapytał, może bym to przemyślała ponieważ teraz już widzę, że to jest też część naszej rzeczywistości, że ja nie jestem w stanie z tym walczyć, że mnie się wydawało kiedyś, że to przepadnie, że te programy, wiesz, znikną w ogóle, że to jest jakaś bzdura, bo przecież to jest tak naprawdę wykorzystywanie tych, robienie oglądalności tymi ludźmi, a oni potem nic z tego nie mają, bo wiem, jak wyglądały kontrakty wielu gwiazd, które wygrały te talent showy.
Mhm.
Bardzo, bardzo słabo, bardzo marnie. Więc nie chciałam do tego przykład, tak, tak, bardzo.
Że w sensie dużo oddawali, to jest dość głośne, że musieli dużo oddawać i zarabiała wytwórnia. Nie chciała pani do tego przykładać ręki, chciała walczyć trochę, ale teraz się to zmieniło, bo jednak ta walka została przegrana i się pani z tym pogodziła.
Tak, nie chciałam. Tak, wydaje mi się, że tak jest, że jednak czasy, życie weryfikuje nasze poglądy i wiele rzeczy, które miałam, wiesz, miałam przekonanie silne, że to jest złe albo to jest dobre, po latach mogło się to zmienić. Podobnie z podejściem do smaków. Ja kiedyś nienawidziłam oliwek, teraz po prostu nie widzę dnia bez jedzenia oliwek. Nie wiem, jak to się dzieje, ale zmieniamy się, wszystko jest płynne i nasze opinie też ulegają zmianie, co nie uważam, że jest do końca złe. No po prostu
Tak bywa, tak po prostu bywa.
ewoluujemy i świat też.
Mam dwa ostatnie pytania. Nie wszyscy wiedzą, że jest pani wojowniczką i wygrała pani z chorobą. Czy zastanawiała się pani, dlaczego pani to się przydarzyło? Bo wydaje mi się pani, że jest pani bardzo taka myśląca i że wszystko dzieje się z czegoś. Słuchałem państwa rozmowy i takie wrażenie pani na mnie zrobiła.
I to jest dobry moment. Ja bym chciała coś sprostować, bo ja nigdy nie miałam, Z mojej choroby, która tak naprawdę nie była niczym strasznym, zrobiła się, nie wiem jak drastyczna historia w mediach, że walczę z rakiem.
Mhm.
Otóż nigdy nie walczyłam z żadnym rakiem. Hello! Nie miałam takiej sytuacji i byłoby to bardzo nie fair, gdyby używać mój przykład do tego, jaka jestem wojownicza i jak sobie z tym świetnie poradziłam.
Mhm.
Miałam niezłośliwego guza ślinianki przyusznej. 3 razy już został wycięty. Jestem dobrej myśli, że to nie wróci, ale to się nie ma nijak do cierpień ludzi, którzy naprawdę chorują i zmagają się z nowotworami złośliwymi i nie są w stanie nic w zasadzie widzieć oprócz tego, że coś zagraża ich życiu. Więc sprostowanie przy okazji w telewizji Pomponik.
Okej, bardzo dziękuję za to sprostowanie. Na pewno...
Nie miałam raka ani żadnego nowotworu złośliwego.
Ale jakiś gust się pojawił, jakoś to przewartościowało, czy...
Na pewno był moment takiego lęku i kiedy się o tym dowiedziałam i takie myśli o rany, a co będzie dalej, a gdybym umarła dzisiaj.
Mhm.
No to zawsze takie doświadczenia i to nie trzeba mieć guza, wystarczy, że się ma jakiś problem z innym narządem i nagle uzmysławiasz sobie swoją śmiertelność. To jest ten moment, kiedy tak się zaczyna dziać, ale być może wtedy bardziej doceniasz to, że tu jesteś i wszystko, co się ci przytrafia dobrego. Myślę, że to się tak stało ze mną.
Pani podobno była tu kilka razy. Że pani tak czuje. Po czym pani to czuje? Bo zapisałem sobie w notatkach, że to jest bardzo fajny cytat, który pani powiedziała, że pani czuje, że już przeżyła kilka żyć.
Żyć, tak.
Jak to się objawia i kiedy to się pojawia?
No po prostu to jak sobie wspominam, co ja przeżyłam, jak intensywnie i ile doświadczeń zebrałam w tym życiu, to mam wrażenie, że naprawdę się nażyłam, nakochałam, nazwiedzałam świata. Naprawdę wyszalałam się. Mam naprawdę na swoim koncie mnóstwo dokonań i tych pięknych, i tych upadków, wiesz, bo życie nie składa się tylko z tych cudownych chwil i z tych wzlotów, ale także z tych, kiedy leżysz po prostu na dnie i wydaje ci się, że jutra nie ma. Takie też miałam, z nich się podniosłam.
A jak najlepiej się podnieść? Jaka jest najlepsza metoda na podniesienie się?
Po prostu ja mogę to zaprezentować. Kładziesz się, a potem wstajesz.
Nie no, ja wiem, ale tak wie pani, mówię tak ogólnie.
<laughs> Nie, najlepsza. I wiesz co?
Zaakceptowanie, poczekanie, czy jak?
Wydaje mi się, że w najgorszym momencie, jakkolwiek on by nie był, jakakolwiek by nie była przyczyna, fajnie jest pamiętać, że to nie jest stan permanentny. Nic nie trwa wiecznie, nawet te złe chwile, że trudno jest bardzo w tych złych momentach sobie to uzmysłowić, ale należy Zawsze sobie wtedy przypomnieć, że żyjemy, że nasze życie jest linearne, że to nie jest punkt, w którym jesteśmy, tylko coś było i coś będzie. I od nas zależy, a czasami nie tylko od nas, żeby to zmienić, ale jednak to jest do zmiany. Wszystko jest do zmiany. Ja nie wierzę w to, że o rany, jest tak i tak już będzie i tak będzie do końca. Niektórzy ludzie żyją w takim przekonaniu, nawet pozwalają innym żyć, znaczy zarządzać naszym życiem. Trzeba pamiętać, że to nie jest permanentne, że to jest do zmiany.
No i to jest piękne podsumowanie naszej rozmowy. Dziękuję bardzo za te wszystkie piękne słowa.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że singiel się przyjmie, bo o płycie jeszcze pewnie sobie porozmawiamy, bo będzie o czym, będzie materiał, to będziemy mogli sobie analizować w każdej piosence sen.
Pogadamy. Dokładnie.
Kurde, tyle znaczeń snu poznamy, że pewnie nawet nie znamy.
<laughs> Dokładnie.
Dziękujemy bardzo, wszystkiego dobrego, cześć.
Dziękujemy. Cześć.